No nie tylko posłów, chcę powiedzieć, że ta inicjatywa tak naprawdę to od takiego małego naszego ambasadora ziemi łukowskiej, który wymyślił tak naprawdę we współpracy właśnie z posłami, z posłem Krzysztofem Głuchowskim, czyli mówię o moim byłym asystencie, a dzisiaj pracowniku Ministerstwa Aktywów Państwowych, panu Pawle Pasiku. To jest pierwsza inicjatywa, ta również kartka, która zostanie wydana przez Pocztę Polską i wręczona, przekazana mieszkańcom powiatu łukowskiego w kolegiacie w innym czasie, również została, jakby pomysł sam powstał w głowie Pawła. Pewnie Paweł, będąc w Warszawie, więcej, lepiej widzi. Mamy naprawdę dobrego ambasadora ziemi łukowskiej właśnie w Warszawie. No ale to nie jedyne działania, jakie są związane z księdzem Stanisławem Brzóską. No ja chcę powiedzieć, że ksiądz biskup wspomniał o takim filmie, o życiu księdza Stanisława Brzóski, którego reżyserem jest pan Tadeusz Syka, takim pełnowymiarowym. To będzie film fabularny. My jako parafianie, jako wierni diecezji złożyliśmy się w wysokości 300 tysięcy, ale chcę powiedzieć, że powstanie jeszcze drugi film. Jeszcze we wrześniu będzie film, to jest taka niespodzianka dodatkowa, czyli powstanie film o księdzu Brzósce i jego działalności na tle powstania styczniowego i on bardziej będzie dedykowany dla młodzieży na lekcje historii.